W tętniącym życiem kolorowym lesie sprytny Chibi Lisek z puszystym ogonem i ciekawskimi oczami wędruje między drzewami. Nagle natrafia na jeden niezwykły kwiat, który pulsuje delikatnym, magicznym światłem. Lisek jest zafascynowany i delikatnie dotyka kwiatka nosem. Kwiat rozkwita jeszcze jaśniej, a z jego płatków wylatuje drobny złoty pyłek, który delikatnie opada na liska. Lisek zaskoczony zaczyna unosić się lekko w powietrzu. Lata radośnie wokół kwiatka, ciesząc się magiczną chwilą. Lisek ląduje delikatnie z powrotem na ziemi, a kwiat mruga do niego ostatni raz, zanim blask gaśnie. Lisek uśmiecha się, mając wspomnienie magicznego spotkania. Lisek siedzi w spokoju na skrawku miękkiej trawy, oczy błyszczące wspomnieniami o magicznym kwiacie, podczas gdy las wokół pozostaje spokojny i nietknięty.